Centrum Spotkania Kultur w Lublinie. Jest największą instytucją kultury we wschodniej Polsce. Organizowane w jej przestrzeniach koncerty, spektakle, projekcje, spotkania przyciągają licznych gości z całego świata. Galeria 72 Sztuka Współczesna w Chełmie. Istnieje od 1972 roku i jest jedną z najciekawszych i najważniejszych galerii sztuki współczesnej w Polsce. Gromadzone konsekwentnie zbiory oraz prezentowane wystawy czasowe sytuują Chełm jako miejsce cyklicznych podróży dla miłośników sztuki współczesnej. Podziemia browaru Perła w Lublinie. To rodzaj wiodącej przez 20 pomieszczeń turystycznej trasy podziemnej. Podczas zwiedzania można zobaczyć ciekawe, związane z browarnictwem artefakty, poznać bogatą historię browaru i związanych z nim ludzi, tradycyjne składniki piwa oraz poszczególne etapy jego powstawania. Chełmski Park Wodny. To jeden z najnowocześniejszych akwaparków we wschodniej Polsce. Oprócz szerokiej oferty atrakcji wodnych posiada rozbudowane saunarium, korty do gry w squasha oraz kręgielnię. Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie. To propozycja dla wszystkich, którzy interesują się historią i lotnictwem. Przygotowano dla nich ciekawe ekspozycje, interaktywne wystawy, możliwość wejścia na pokłady samolotów oraz warsztaty edukacyjne. Browar w Zwierzyńcu. To jedna z największych atrakcji turystycznych Roztocza. W zabytkowym budynku browaru przygotowano dla odwiedzających atrakcyjną wystawę historyczną uwzględniającą proces warzenia piwa oraz możliwość degustacji lokalnych produktów. Centrum Turystyki Wiejskiej Alicja w Glinach. To obiekt na lubelskim szlaku kulinarnym, w którym znajduje się agroturystyka, nowoczesna sala na organizację spotkań, sale szkoleniowe oraz miejsce, gdzie powstaje tradycyjna żurawinówka biłgorajska. Stacja Kultura w Poniatowej. To ulokowany w zabytkowym obiekcie i zacisznej okolicy klimatyczny hotel z restauracją oraz salą konferencyjną. Odbywa się w nim wiele wernisaży, koncertów i wydarzeń kulturalnych. Specjalnie dla gości została również przygotowana sala do gier w planszówki. Szumy, Park, Hotel and Restaurant w Suścu. To usytuowany w sąsiedztwie Szumów na Tanwi, wśród malowniczej zieleni lasów Puszczy Solskiej hotel, który oferując wysoką jakość i komfort, przyciąga miłośników zdrowego wypoczynku. Zamek Janów Podlaski. To położony w sercu Parku Krajobrazowego Podlaski Przełom Bugu obiekt, którego historia sięga XV wieku. Na odwiedzających czeka Centrum Konferencyjno-Wypoczynkowe ze strefą wellness i spa oraz Centrum Rehabilitacji i Odnowy Biologicznej dr Ireny Eris.
Dwór w Stawie Noakowskim. To zrewitalizowany zabytkowy obiekt, na terenie którego znajdują się pokoje noclegowe, sala konferencyjna, siłownia, sauna, bar, łąki kwietne, punkty widokowe, tężnia solankowa i wiele innych atrakcji czekających na turystów. Muzeum Badań Polarnych w Puławach. To jedyne takie muzeum w Polsce. Znajdują się tutaj eksponaty z przedwojennych wypraw na Grenlandię. Zwiedzający mogą zobaczyć też skuter śnieżny i sanie z polskich stacji polarnych oraz tak zwaną chatę traperską. Prezentowana jest również fauna obszarów okołobiegunowych. Chmielaki Krasnostawskie. To unikalne i jedno z najstarszych wydarzeń plenerowych na Lubelszczyźnie. Zakorzenione w rolniczej tradycji i historii regionu, promuje rozwój chmielarstwa i piwowarstwa. Przyciąga do Krasnegostawu tysiące miłośników piwa i dobrej zabawy. Dni Jakuba Wędrowycza w Wojsławicach. To cykliczne wydarzenie zainspirowane postacią literacką z serii książek Andrzeja Pilipiuka, podczas którego odbywają się spotkania autorskie, rekonstrukcja bitwy ze Szwedami, gry terenowe oraz konkursy. Festiwal Stolica Języka Polskiego w Szczebrzeszynie. Podczas wydarzenia Szczebrzeszyn staje się centrum spotkań, paneli dyskusyjnych, wystaw, spektakli, projekcji, koncertów i warsztatów skupionych wokół języka polskiego. Festiwal posiada ciekawy program dla wszystkich grup wiekowych. Ostatnie dwie edycje zgromadziły około 35 tysięcy osób. Festiwal Kaszy Gryczaki w Janowie Lubelskim. Należy do najbardziej rozpoznawalnych wydarzeń kulinarnych w województwie lubelskim. Jest okazją do prezentacji produktów tradycyjnych opartych na kaszy gryczanej i nie tylko, lokalnych wyrobów rzemieślniczych, a także zwyczajów. Impreza od 20 lat stale poszerza grono odbiorców. 40. Ogólnopolski Sejmik Teatrów Wsi Polskiej w Tarnogrodzie. To odbywające się dwa razy w roku wydarzenie o charakterze przeglądu przedstawień teatralnych. Dla odwiedzających stanowi ofertę kulturalną umożliwiającą poznanie tradycji i obrzędów ludowych z różnych regionów Polski. Powiatowy Przegląd Twórczości Artystycznej Seniorów i Osób Niepełnosprawnych w Parczewie. Jest konkursem obejmującym różne kategorie działalności artystycznej prezentowanej przez seniorów i osoby niepełnosprawne z powiatu parczewskiego. Impreza stanowi ciekawą atrakcję dla mieszkańców i odwiedzających. Rajd rowerowy imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego z Białej Podlaskiej do Romanowa. Łączy aktywny wypoczynek z popularyzacją wiedzy o pisarzu związanym z regionem. Uczestnicy odwiedzają miejsca związane z postacią pisarza i docierają do jedynego w Polsce biograficznego Muzeum Józefa Ignacego Kraszewskiego w Romanowie.
Retrofest w Chełmie. To organizowany w Chełmie letni festiwal muzyki rozrywkowej dwudziestolecia międzywojennego. Miłośnicy piosenek międzywojennych i kapel podwórkowych mogą wziąć udział w koncertach, potańcówkach i konkursach inspirowanych ówczesnymi trendami modowymi. Sobótki Poleskie we Włodawie. To wydarzenie pokazujące spuściznę kultury tradycyjnej Polesia Zachodniego, jej transformację i współczesne konteksty występowania, bazując na tematyce obrzędowości Nocy Świętojańskiej. Wydarzenie aktywizuje mieszkańców i motywuje do przyjazdu licznych turystów. Spotkania Trzech Kultur w Wojsławicach. To wydarzenie będące wyrazem pamięci i szacunku dla wielokulturowości oraz lokalnej tradycji i historii. W programie przeplatają się elementy ze sfery duchowej z występami artystycznymi, warsztatami i wystawami. Oferta wydarzenia skierowana jest do mieszkańców oraz turystów. Weekend z archeologią w Lublinie. To wydarzenie rekonstrukcyjno-historyczne mające na celu upowszechnianie dziedzictwa kulturowego. Na dziedzińcu lubelskiego zamku rekonstruktorzy realizują żywe lekcje historii. Odwiedzający mogą zobaczyć inscenizację zbrojnych potyczek, wziąć udział w warsztatach dawnych rzemiosł, eksperymentów archeologicznych i muzyki. Wrak Race we Włodawie. To jedna z największych tego typu imprez w Polsce, której główną atrakcją są wyścigi starych samochodów. Otwarte dla wszystkich wydarzenie, które jest okazją do podziwiania ekstremalnych wyścigów, rokrocznie ściąga do Włodawy rzesze fanów. Wydarzenia cykliczne w Muzeum Wsi Lubelskiej to prezentacje prac polowych, obchody tradycyjnych świąt i warsztaty edukacyjne dla najmłodszych. Odbywające się cyklicznie wydarzenia są okazją do poznania historii wsi oraz tradycyjnych metod pracy na roli. Zlot pojazdów zabytkowych pod Muzeum PRL Zamość. Odbywające się w sierpniu wydarzenie kierowane jest do posiadaczy klasyków motoryzacji, miłośników starych samochodów i turystów z całej Polski. Podczas wydarzenia prezentowane są samochody i jednoślady wyprodukowane w latach 1944-1992. Kazimierski Festiwal Wina. To synergia wina, kultury, sztuki, muzyki, architektury, miasta, krajobrazu i lokalnych smaków. Kolacje degustacyjne, koncerty, wycieczki, pokazy, warsztaty i spotkania. Serce festiwalu to zamek i rynek, ale wydarzenie swoim działaniem obejmuje cały Kazimierz i okolice. Las Przygodas w krainie lessowych wąwozów. To projekt edukacyjno-integracyjny skierowany głównie do dzieci, młodzieży i rodzin. Wędrówki przyrodnicze, autorskie gry terenowe, warsztaty sensoryczne i survivalowe, nocowanki pod namiotami na Podleśnej Polanie, leśne urodzinki to atrakcje przyciągające zarówno małych, jak i dużych turystów.
Nocne zwiedzanie Kazimierza. To zwiedzanie miasteczka i malowniczych wąwozów po zmierzchu. Spacer z pochodniami przez lessowe wąwozy dostarcza uczestnikom niezapomnianych emocji, radości i przeżyć. To impreza adresowana do turystów indywidualnych i biznesowych. Obserwacje ptaków, birdwatching na Roztoczu. To skierowana do turystów oferta obserwacji ptaków podczas wypraw terenowych autem i rowerowych. Dzięki towarzyszeniu przewodnika i przy pomocy udostępnionych profesjonalnych lornetek i lunety z bliska można obserwować ptaki zamieszkujące Roztocze i poznawać ich zwyczaje. Nadwiślańska kolej wąskotorowa w Karczmiskach. To zabytkowa kolej wąskotorowa o 130-letniej tradycji. Jej trasa przebiega przez Płaskowyż Nałęczowski i Kotlinę Chodelską. Główną atrakcją jest przejazd zabytkową koleją wąskotorową lub drezynami rowerowymi po malowniczych szlakach powiatu opolskiego. Sezon Lublin. To dedykowane mieszkańcom i turystom doświadczenie miasta poprzez zabawę. Wprowadzony element grywalizacji pozwala uczestnikom na zdobycie tytułu Przyjaciela Lublina lub tytułu Znawcy Lublina oraz niepowtarzalnych gadżetów miejskich. Park Rekreacji Zoom Natury w Janowie Lubelskim. To miejsce położone nad Zalewem Janowskim. Jeden z najlepszych w Polsce parków linowych, nowoczesne laboratoria wiedzy łączące aktywne poznawanie świata z zabawą, park kreatywny, Zoom Exit Room, egzotyczne zwierzęta to tylko niektóre z atrakcji czekające na odwiedzających. Poleski Park Narodowy Tropem Przyrody. Jest wpisany na listę obszarów Ramsar jako środowisko życia wielu rzadkich przedstawicieli flory i fauny. Wchodzi w skład transgranicznego rezerwatu biosfery. Na turystów czekają świetnie przygotowane szlaki piesze, trasy rowerowe, ścieżki dla najmłodszych oraz ośrodek dydaktyczno-muzealny i ośrodek edukacyjny. Rodzinny park tematyczny Las Odkrywców w Ułężu. To opierająca się na idei aktywnego poznawania człowieka i przyrody atrakcja, która poprzez zabawę i multisensoryczne doświadczenia zachęca do wspólnego spędzania czasu całe rodziny, a także dzieci i młodzież. Zagroda Guciów w Guciowie. To rodzaj skansenu z zabytkowymi obiektami drewnianymi sprzed ponad 100 lat. Ich wnętrza są miejscem stałych wystaw meteorytów, skamielin, minerałów oraz etnograficznych. Znajduje się tu również gospoda, w której na turystów czekają tradycyjne potrawy. Rajskie Globy w Bondyżu. To miejsce w sercu Roztocza, gdzie można rozkoszować się naturą, ciszą i spokojem. Do dyspozycji gości oddano domki kopułowe oraz jeden z dwóch w Polsce czarcich kotłów do kąpieli w naparze z szyszek chmielowych, ziół i kwiatów.
Wypożyczalnia kamperów w Snopkowie. To podmiot świadczący usługi związane z wynajmem kamperów. Klienci korzystają z mobilnych domów podczas podróży zarówno zagranicznych, jak i po Lubelszczyźnie. Chełmskie Podziemia Kredowe. To wyjątkowy w skali kraju i Europy zabytkowy labirynt chodników, który powstał w wyniku eksploatacji pokładów kredy zalegającej pod powierzchnią miasta. W trakcie zwiedzania turyści poznają liczne ekspozycje geologiczne, archeologiczne i historyczne, a także ducha Bielucha. Magiczne ogrody. Rodzinny park tematyczny w Trzciankach. To unikalne na skalę kraju połączenie ogrodu ze światem baśni. 15 baśniowych krain zamieszkiwanych przez wróżki, smużki, krasnoludy, bulwiaki i mordole. Największą popularnością cieszą się atrakcje pomagające poprawić zwinność, równowagę i ogólną sprawność, a także przełamywać lęki odwiedzających. Muzeum Wsi Lubelskiej to miejsce, w którym w sposób kompleksowy gromadzone są przedmioty związane z dawnym życiem wsi, dworów oraz miasteczek. Zwiedzający mogą zapoznać się z wizerunkiem wsi w okresie przemian społecznych, gospodarczych i politycznych na przełomie XIX i XX wieku oraz wziąć udział w wydarzeniach obrazujących dawne zwyczaje. Muzeum Zamoyskich w Kozłówce. Mieści się w XVIII-wiecznym zespole pałacowo-parkowym, dawnej siedzibie magnackich rodów Bielińskich i Zamojskich. Jest to najlepiej zachowana rezydencja arystokratyczna w Polsce i jedna z nielicznych w Europie z autentycznym wyposażeniem przełomu XIX i XX wieku.